Trzynastoletni ja więcej grzechów nie pamiętam, tak naprawdę pamiętam więcej. Dżinsy mi się przetarły, muszę kupić nowe, wybór w sklepach. Kupiłem nowe opony, ale żona nie zauważyła, na pewno ma kogoś. Gdy jesteś na pogrzebie swojego męża i jego koleżanka z pracy, o którą miałaś się nie martwić, zaczyna płakać głośniej od ciebie. 60-letni milioner przychodzi do baru ze swoją cudowną 25-letnią żoną. Barman, jak to zrobiłeś, że za ciebie wyszła? Milioner, skłamałem co do swojego wieku. Barman, ile jej powiedziałeś? 45. Milioner, nie, 90. Tekst w Wordzie, kiedy przesuniesz obrazek o 1 mm w lewo. Dzień dobry, panie Andrzeju, chciałbym poślubić pana córkę, ile miesięcznie zarabiasz? 8 koła miesięcznie, ja daję jej 5 koła kieszonkowych. Na miesiąc, wiem, ja już to wliczyłem w moją wypłatę.